Dobra, okej. <clears throat> Okay. Powiedz, kiedy mogę zacząć. Już?
Już.
No to ze startem rundy zacznij.
To tak, ogólnie początek już znacie, bo mówiłem o tym przed cięciem. Graliśmy wtedy, chcieliśmy grać Prop Hunta, ale dzisiaj sobie gramy jednak Hide and Seeka. Jak widzicie, no to tyle. Zaczynamy. <laughs>
To niezły początek.
No dobra, no ja...
Z nami Ignacy, Flothar, Hadesiak, Plaga, Bladii, Manoyek i ja też jestem.
No. Wspominałem o tym, że...
Ja, ja przykład, nie wiem jak ty, a ja na przykład mam to wycięte, więc ja akurat...
No ja, ja też to mam wycięte, Także...
ja tak samo, nie?
Yy, to tylko tak w skrócie powiem, że Flothar nie chciał do Wrocławia przyjechać.
<laughs>
Jezu! Ja pierdzielę.
I żebyście mu napisali w komentarzu.
Taki szantaż, nie?
To się nazywa szantaż.
Myślisz, że tam na górę da się?
Pa.
A kto goni?
Ej, a ja się chowam, o kurde, a ja se chodzę tako.
się
Tako? Po prostu?
Tako od buta se chodzę.
Ale to wiesz co, Bladii
A to ja jestem szukającym, ja mam jakiś dziwny kolor.
Nie da się.
Co, co, co mówisz, Ignacy?
Na milion procent Bladii zwiększy ilość czasu, na, bo to jest jednak hide and seek, to tutaj warto zwiększyć czas.
A, no
E, ale ze skinkami gramy?
tutaj
A tutaj akurat bez
można, tu można z tymi.
Tu można.
Na ile?
Szuka? To jest szukającym?
Jak wy tam weszliście?
Był tam jeden Szukający.
chyba?
A widzę, widzę diabeła.
Tak?
Nie wiem, jest tam jakiś...
No na dole sobie chodzi.
Chłopczyk chodzący.
Bardzo szybko znalazł nas.
No.
On nas nie znalazł jeszcze.
O Jezu, czy, czemu on tutaj przyszedł? Ja się nie zab...
Nie wiem.
Aha. Ty, jak skoczył tam.
Czy on
Ale Rambo. E, Plaga, on tutaj biegnie.
Ej, kurde, ja się zgubiłem, szczerze mówiąc, na tej mapie, wiecie?
Co ty mówisz?
Co jest?
Jezu, on tutaj biegnie, Plaga, uciekaj.
mapie? Gdzie biegnie?
Tu jest, tu masz na lewo, na lewo masz go, diabeł.
Czy ja będę
Jaki frajer!
Ja go
Jaki konfident mnie sprzedaje!
Bo to jest walka, wiesz, walka o życie tutaj.
No, spróbuj nie przyjechać do Kielc.
Nie
Spróbuj nie przyjechać do Kielc challenge.
Cześć, Bladii.
Cześć, Flotaru.
Ale to było złe.
Ja, ja ciebie, ja, my się, my się nie lubimy, Flothar, ogólnie.
To idź sobie, idź sobie w inną stronę. Nie, nie wchodzisz tutaj.
Nie, to dzisiaj, dzisiaj będę musiał cię prześladować.
Flothar, bo ja dostałem taką prośbę.
Ja was zaraz znajdę wszystkich i tyle.
Ej, to nie mogę wyjść.
Boże, jaki hide and seek jest przyjemny.
No, skończyło się.
Tak pierwszą rundę i już mi się
Floti.
Skończyło się.
Bo ja chcę nagrać nowy odcinek z Crash Layer i byś przyjechał tutaj do Wrocławia scenkę taką ze mną nagrać.
Skończyło się, Flothar. Nie, nie ma sprawy.
O.
Kiedy tylko chcesz, ja dla ciebie wszystko mam.
Dla każdego wszystko, dla każdego.
Dla każdego wszystko.
O nie!
Nie ma żadnego, nie ma żadnego problemu.
Biegłeś za mną.
Wiesz, Manoyek, że Na nagrywanie śmiesznych
Myślałem, że ci nie widziałem?
O nie.
scen.
Śmieszne scenki zawsze spoko.
O.
Przynajmniej ty jesteś taki dobry.
No, przynajmniej ja jestem taki dobry.
Złapałeś tego sprzedawczyka?
Dziękuję, przyjaciel.
Michał, to co? My też nagramy tą z Lucky Blocków, nie? Nie, pro, nie ma problemu.
Tak, wszystko nagramy.
Na koniu przyjedziemy do Konina i...
Na koniu do Konina?
Nie, nie, w Koninie jedzą konie.
Kurwa, W Koninie konie jedzą i na koniach jeżdżą, ziomek.
Flothar, w razie czego To ja też mogłem do Konina przyjechać, ale też nie chciałeś.
Ej, dobra, kto jeszcze tutaj został? Takie pytanko mam.
E, ja mam niedaleko też do Konina, mogę wpaść, nie?
Ej,
Ja jeszcze żyję, ale mnie nikt nie znajdzie.
ale, Ale, ale śmiechu, śmiechu właśnie, bo ile, ile złapanych, a ilu nie złapanych?
Ja jestem niezłapany.
No to złapany, został
Okej, Hades jeszcze i Mano.
Ja jestem niezłapany.
Dobra, bo to, to ja jestem niezłapany cały czas.
Flothar, Flothar, kiedy robisz imprezę w Koninie?
Szukamy.
Ej, dobra, gdzie może być Manoyek?
E, Mano, ej, Mano, ty biegasz po dachu? A nie, to Plaga jest.
Nie, nie.
Dobra.
Ej, musimy się rozdzielić, bladii.
Czekaj, to Hadesiak nas widział, plaga.
Flothar, ja znam ten twój podstęp.
Ja powiem tylko tyle. Jestem w miejscu, w którym najmniej byście się mnie spodziewali.
Ja tak
A, bo to już się kończy.
Ja jestem, ja jestem
Dobra, jestem tam, gdzie wtedy wszyscy byli, bo wtedy wszyscy uciekli, a ja tam zostałem.
Jestem na zewnątrz.
Wow.
A ty, nie, a ty masz skina, ja cię nie widziałem.
Czyli-
A, widzisz.
Ty dziadu.
Jestem na tym stateczku takim.
Czyli-
Ja jestem kotem drzewnym.
Ktoś skoczył na górę, bo widziałem cień taki.
dole.
A, okej.
Nie, tu się przebijają.
Cześć diabeł!
Cie, cie, co?
Przebiegłeś obok mnie, cześć.
Chodź tutaj.
Elo, pieseł.
Grałem.
Bez kapi, o w dupę. A, bo ty też masz skina.
O, elo, siemanko. O kurde, zrobił?
Trudne to jest, żeby tutaj znaleźć.
Tu się pod stołem schowałeś?
Nie, tu byłem.
A, bo tam faktycznie jest ciemno z góry, to można było mnie
Kurde, dobry.
Na górę.
widać.
Na, na szybce.
O, mano,
To szuka?
Dobra.
A.
Mano.
Ciekanko.
Dobra, Manoyek szuka.
Ej, na hide and seeku ze skinami gram, nie?
szybko się
No, można.
Tak, Czemu nie?
A można, można, jak najbardziej.
Ej, plaga, plaga.
No.
Plaga. Chodź mi pomóż.
O, hejka.
Chodź mi pomóż.
O Jezu,
Tak, ja później przegram.
Tylko szybko, proszę, przyjaciel.
Dawaj.
No.
Pyk, pyk, pyk.
Ja, oj, źle zrobiłeś.
Co się stało?
Nie, nie kucaj w ogóle. Nie, źle robisz, że kucasz.
Nie, no naprawdę to jest przez...
Ej, musisz mi, musisz mi pomóc, plaga.
No tam. Ja, ja już sobie idę.
No, pomóż mi, plaga.
Mam filmik do nagrania w Kielcach. Narka.
Chodź, bladii, chodź ci pomogę, chodź.
Niewiarygodne.
Chodź tutaj, ja się poświęcę.
No, pomóż mi, pom pomóż mi.
Pół serwera będę wrzucał, później mnie znajdą.
Ale nie kucaj, ziom.
Aha, mam nie kucać? Dobra, dobra.
Kucajcie.
Okej, kochani, dzisiaj szukam.
No to teraz już wypnij. Dobra, to nie kucaj. Teraz
O, to jest nieźle.
E, E, klikaj.
Nie wiem, czy
Rzeczywiście.
Ciskam cały czas.
wiedzieliście, ale ja was dzisiaj wszystkich znajdę.
Dobra, udało się. Dobra, Ignacy, tu jesteśmy nieznajdywalni teraz.
Siema, pieseł. Nieznajdywalni będziemy, dobrze.
A powiedzcie mi, e, kochani, czy macie dużo witaminy D trzy, czy mało?
Ale- ale zrobiliśmy.
Mamy tyle witaminy, co konie, jesteśmy zdrowi jak konie.
Mamy dużo witaminy. Ogólnie teraz jest tak gorąco na dworze, że nie opłaca się wychodzić, dzieci.
O, z Konina
Więc to siedźcie w domu.
A kiedykolwiek się opłacało wychodzić?
A, okej.
Już lepiej grać w komputer, co?
Ale teraz tym bardziej się nie opłaca.
A,
Jasne, chodź.
Czas przy komputerze.
teraz to już
Ale nie, stąd, stąd, musisz dolecieć.
Nie, słuchajcie Manojka.
Zobaczcie, Admiros wychodził na dwór i się rozchorował.
Trzeba wychodzić na dwór.
I
No właśnie.
O, to nie ma na nagrywkach.
To jest bardzo Teraz
Chodź
Wrzucił na Instagrama, czy, czy Hades
wirusy
Skacz.
rzucił na Instagrama to, że ten, że e, byli grać w piłkę, poszli grać w piłkę, no i proszę, i tak się skończyło.
Wszyscy.
A może to przez to, że Admiros pojechał do Wrocławia nagrać śmieszną scenkę w Sky Towerze.
jest bardzo-
O,
Nie, nie, nie.
A, Flothar, jeszcze raz.
<laughs>
Admiros był we Wrocławiu nagrywać śmieszne filmy. Blady.
No był
I co teraz, bladii?
złapał jakąś bakterię.
I się rozchorował.
Ale ja jestem we Wrocławiu cały czas i jestem zdrowy jak
No bo ty jesteś uodporniony.
Nie powiedziałbym, że
Admiros złapał bakterię babola.
To jest jak, Jak, wiesz, jak na przykład Afrykanie są odpornieni na jakieś tam choroby, które tam są, tak? Albo Egipcjanie na... A przyjeżdża Europejczyk i jest ten, jest chory, tak?
No tak, no
A, mi- a to youtuber jest y, na powietrze po prostu.
No właśnie, to o to chodzi.
No ale Flothar, jakby co, to ja do Konina też mogę przyjechać, to nie?
Kto, kto jeszcze? Wiecie, wiecie.
O, już zmienia temat, już zmienia temat.
Ej, ja na przykład też byłem parę miesięcy temu we Wrocławiu nagrywać scenkę na przykład i to też
Kto szuka?
No.
nie był problem wcale.
No właśnie.
Wsiadasz w pociąg i jesteś, to były trzy godziny już, siup, siup. no.
Takie tam trzy godzinki, nie?
No.
No, dla przyjaciela trzy godziny?
Dla przyjaciela to...
co to jest?
Ja nawet dla kolegi. Nawet dla kolegi trzy godziny bym powiedział.
O.
Dla przyjaciela to już w ogóle, a dla kolegi żaden problem też.
Dokładnie. Panowie, bo ja tak...
To tak, jesteśmy.
Mano,
O, a jednak was zobaczyłem.
Mano,
Manojek na dachu.
Ja, ja mogę Mano ci pomóc znaleźć ich.
Będziesz szukać
Mano,
Nie no, ja dobra, ja
Ej,
weź tam.
znajdę jednego.
a pieseł, da się myślisz
No.
Mano, weź idź sobie.
przebić tam za, za, w, w teksturę?
Idź sobie stąd.
Tam?
To
Nie wiem, weź,
Idź!
wystarczy, że ja będę blisko, tak? Czy muszę cię jakoś dotknąć?
weź, weź, wejdź, wejdź, kucnij,
Nie musisz
Ja
wejdź, skocz
mnie
kucnę.
na mnie. Nie, wskocz
dotknąć, idź sobie stąd.
Skocz. A,
na mnie, wskocz na mnie,
To jak ja tam
ja na ciebie.
wskocz na mnie.
wskoczę do ciebie?
Wow.
Nigdy tu nie wskoczysz.
Nie, nie, nie. Bóg
Cześć.
Chyba się nie da.
No hejka!
Podskocz, podskocz, podskocz.
No i...
Aha, nie da się, nie da się.
A!
Jest blokowane.
Dobra, to trudno.
Halo?
Dobra, cho chodź, złapiemy tamtych,
Ciepchaj mnie.
Jak coś, Bladii, możemy
no.
Ktoś do mnie mówi coś.
zawsze uciec na ko konia, wiesz o co chodzi.
Czy to jest chłopiec, który przeżył?
No wiem, ale na konia to się nie uda.
Nie no. Ale możesz z
Jep, to ja.
No chodź no tu.
konia i dalej, nie wiesz o co chodzi.
Ej, weź mnie tam ten. Pyknij do góry.
Ej, nigdy nas nie znajdą, Ignacy,
Jak oni się będą puszowali do góry.
Wiesz, pyk, pyk.
tak sobie mi się wydaje, wiesz?
Co?
Nigdy nas nie znajdą, tak mi
No.
Ma,
No też mi też tak
się wydaje.
mano, chodź tu na dach.
myślę.
O, to mi się
O.
A oni tam są, myślisz?
O, widzisz Hades?
No, dawaj, dawaj.
<laughs>
Jeszcze raz.
Stary, ja wiem, gdzie oni są, tak, ale...
Nigdy nas nie znajdziecie, haha.
Dawaj radę?
Ale faza!
Hadesiak nas, dobra, Ignacy, Hadesiak nas nie widzi.
Patrz.
Nie widzi nas, to dobrze.
Dobra, luz. Nie widzi nas.
Nieznajdywalny jestem.
Cześć, chłop...
O, fuck!
Cześć chłopcze, który przeżył. Chłopiec, wskakuj.
O, Flotara znaleźli, lol.
Dobra, ej. Dobra, ale oni
<laughs>
Nie wskazuj, Flothar sprzedawczyku.
wie, o Flothar też nie wie, gdzie my jesteśmy, luz.
Chłopiec, wskakuj.
Chłopiec.
Oni nas nie widzą tutaj.
Chłopiec.
Um,
Prawda.
Jesteśmy
gdzie
Wskakuj tu.
niewidoczni.
jesteś, Hades?
Nie rób tego.
Tu, wskakuj.
Dobra.
Nie da się
Ojej,
<laughs>
sprzedać.
spokojnie.
O chuj.
No, to oni gdzieś za budynkiem się
Dawaj,
No nie,
schowali.
O nie,
dawaj, tutaj
kurde.
Tutaj są wszyscy.
teraz, no.
Jakim cudem.
Jakim cudem, niemożliwe.
Mm.
Tutaj.
Co nie, jestem trochę zażenowany.
Ja ruszam za Ignacym.
A, Blady się złapał.
A już jestem złapany,
A.
A przecież oni już są złapani.
ziomek. <laughs>
Znaleźli was.
No dobra.
Dobra, Ignacy, w następnej rundzie się zemścimy.
Co ty śmieciu, pieseł?
Łap ich.
Chciałeś mnie zepchnąć.
O nie.
<laughs>
Ej, mi się wydaje, że pan Plaga jest gdzieś tutaj.
Ja?
To chyba źle ci się wydaje.
Tak. Tak? Źle mi się wydaje?
Nie, no jestem tam gdzieś tam. Widziałem cię przed chwilą.
No jest tu. Ale przebieg Manojek, siu!
Widziałem cię, jak przebiegałeś.
Gdzie jest Manojek? Siu!
Hejka, Plaga.
Ciu.
Ale wyśmieszny
Hejka, diabeł.
Cześć, chłopcze, który sprzedał
jesteś.
Cześć, dzięki.
swoich przyjaciół.
Nie sprzedał.
O.
Nie, no ja jestem...
No jak to nie?
Dobra, to
O, fajne miejsce
Przyszedł
ja sobie z wami
Bądź
tu jako
tutaj
pogryziony.
poszukiwacz.
posiedzę.
No to ja tam przyjdę też przy okazji.
Nie no, diabeła w sumie mogę.
Ja, on cię widzi na mapie przecież.
No i jestem czerwony.
<laughs> Nie no, diabeła w sumie mogę.
Dobra, trzeba to zakończyć.
A mnie nie możecie. Ja się nie zgadzam.
Dobra. Dobra, dobra. Dziękuję bardzo.
Ej, Ignacy, mam świetną kryjówkę na następną rundę.
Widziałem, widziałem ją przed chwilką, widziałem.
Nie, to nie ta, ale dobra, to ta, albo nie ta.
Ta?
Hejka.
O
Cześć, Mendojek.
W każdym
nie.
A wy tu się
O, dostałem achievement
razie mam świetną kryjówkę.
chowaliście.
jakiś. Chyba.
No, Friend Snatcher.
Ignacy, gdzie jesteś?
No.
E, mogę tam dojść, blisko jestem.
Flothar, gdzie się chowa?
To szybciutko.
Nie,
Ej, chodź, chodź, chodź,
Ja
wiem, gdzie.
chodź.
zwalę konia może.
Ale masz quality. Ty, ty diabeł powiedziałeś.
Aha, fajnie, diabeł.
Ignacy,
No
Jestem, jestem
szybciej!
bo jestem przy koniu i chciałem go wyrzucić.
pieseł obok, jestem obok tego. Tylko na górę muszę wejść, tak?
A,
Ej,
A, tak,
tak, a
ej, bo ja
podskocz.
ja takie
szukam.
Ale patrz, tu.
zboczone myśli miałem.
Eee, nie
No, no właśnie,
I...
wskoczycie tam.
mówię.
Do środka chcesz skoczyć?
Ale, i patrz, tak, patrz i tutaj. Robisz coś takiego.
Nie tak szybko, kolego.
O, i coś takiego.
Idziesz, chodź, chodź.
Dobra, poczekaj. I na kontrolu.
Tak, na kontrolu.
Nie! Dobra.
Hadesiak, nie wolno ci nas sprzedać, bo widziałeś kryjówkę.
Ty, gdzie ty tutaj znalazłeś?
Ostrożnie.
Nie wolno ci, rozumiesz?
To nie jest takie proste.
Aj, kurde!
No, proszę, proszę tutaj.
O ty.
A widzisz, jaki ten?
A byłem blisko, byłem blisko, byłem
dziesięć na dziesięć?
No.
blisko.
Bym powiedział trzydzieści sześć na
Szybko.
To, ej, wiecie, że ta kryjówka to już jest taka dawno
dwadzieścia osiem.
Taka spalona, nie?
obcykana.
Ta, ale no...
No.
To już my tam
Żadna spa...
Dobra, daj spokój.
byliśmy już chyba ze trzy razy, chłopaki.
Ja tam z dziesięć razy byłem już.
Ha.
O Jezus Maria, już hejterzy, ja pierniczę, muszę iść stąd.
A oni mówią do nas?
Nie, nie do nas. Mano, my mamy taką, nikt tutaj nie był.
Już hejtują.
No dobra.
Dzięki, Plaga.
Hejka.
Już taki sztynk z kryjówka totalna.
Dzięki.
Dobra, nigdy nas plaga nie znajdziesz, ha, ha,
Już
No nie.
ha.
cię widziałem, piesiele.
O.
Nieprawda, nie widziałeś mnie, nie rozumiem
Piesiele.
Tak, widziałem, jak Ignacy próbuje wskoczyć.
Siema.
Cześć.
Siema.
Piesiele
No nie.
Nie widziałeś mnie.
usmażę cię na masiele.
Jestem niewidoczny.
To Ignacy,
A, ty jesteś
Diabła też widać.
schować się tam?
łapiącym! No to mamy przypał.
<laughs> To
A, no.
Bo u ciebie nie można
mamy
Ale jesteś ten.
poznać po tym skinie, wiesz?
przegwizdane.
Patrz.
Ignacy, leć.
No.
Lecę, lecę.
Go na dół.
Chciałem, żeby, żeby cię
To
O,
A,
prostować
niewiarygodne, że
słyszałem coś.
tam, nie?
dostać, nie.
wtedy też się dało.
Cześć, pieseł.
A ja się tak starałem, co nie?
Troszeczkę łatwiej. No.
No, nie, było cię widać bardzo, bo masz jasny skin.
Kurde.
To się wyróżniałeś.
Nie, chyba tam było trochę
Ja miałem nadzieję, że mnie nikt nie
Mano, przeżyjemy
gorzej, nie?
znajdzie, ale...
tutaj?
Tobie tylko głowę było widać, jak już szedłem na górę.
Dobra, zostały, zostali tylko jeden wyjazdowy, jeden niewyjazdowy, tak?
No.
Chłopiec,
Szybko poszło.
Chodź, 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 chodź
który przeżył.
We have
tutaj. My jesteśmy razem ukryci, taka podpowiedź.
bananas. Zamknij mordę tam.
A.
O, to będzie ciężkie w
U.
O Jezu, jaki frajerzy!
takim razie.
Boże, co za frajerzy, Jezus Maria.
Dobra, no i...
Już?
O, no, wy się daliście złapać
Niech zgadnę, byli w
Ale szybko, ale szybko
A
e,
śmietniku
poszło.
widziałeś mnie ten, Ignacy, jak tutaj się wychylałem?
śmiecie. Nie?
Czy nie?
Nie, nie widziałem, nie widziałem.
No okej.
To skąd wiedziałeś?
Okay.
Jak się lampa kręci.
No bo, bo to jest jedyne wyjście stamtąd.
<laughs>
Eee, no i co?
Szukajcie, szykujcie dupale już.
Pierdol się.
Nadchodzi pociąg.
Ej, znowu się chowam? Aha, bo tutaj się tak różnie.
Tu się dużo chowasz, tu się mniej... Tak, właśnie
Okej,
Mniej chowasz
troszkę...
zapomniałem, że tylko jeden.
niż...
Czy
Ty Floty, gdzie ty
Ej,
jesteś takim wstydzioszkiem w tym
lecisz?
chowany i szukany.
trybie, wiesz o co chodzi?
Eee.
Dokładnie.
Ja bym do tego helikoptera chciał zdążyć.
Nie zdążysz.
To chyba jest...
Dobra,
Helikoptera rara?
Ignacy, po kolei poproszę.
mano, biegnij na... Boże, i Hadesiak się
Kurde, nie umiecie
Um,
wjebał, no i już pierdol.
wejść, nie? Ej, wiecie co, panowie, to jest...
Umposipa w ogóle jest chyba.
Mano, idź!
O, to chujowe miejsce. To jest chujowe miejsce.
Słyszę, jak ktoś... O, jesteście blisko mnie, tak, bardzo mocno.
O, plaga dobrze.
Nieprawda, nie jesteśmy wcale.
Nie sprzedajemy się, plaga, nie?
Tak? Nie sprzedajemy się.
To jest dobra kryjówka.
Ty w sumie to prawie bym cię nie
Cześć, Flothar.
No!
zobaczył, bo się schowała ścianą.
No idź stąd!
Cicho, no przecież
Bo ja mam taki kolor dobry, nie?
No tak, taki idealny.
nie rzucam się w oczy. Daj spokój.
Cześć, bladii.
Dobra, mam dobrą kryjówkę, na pewno nikt mnie nie zobaczy.
Czekaj. Dobra, prawie ciebie nie widać.
No, spoko, nikt nas nie zauważy.
No prawie go nie widać.
Hmm.
Ale ciebie bardziej widać, by powiedział.
No. Jestem piesełem.
No naprawdę, to się dzieje.
Bożeż ty, no niewiarygodne.
To niezła kryjówka.
Ej, ale proszę mnie nie sprzedawać.
Cudem. Ja ciebie nie
A co, już jesteście
No.
widziałem.
poznajdywani, koledzy?
No, no niestety.
Oni już są.
O, nie, teraz cię zobaczyłem dopiero.
O Jezu.
Nie sprzedawaj mnie.
Słabiaki totalne.
Ale ja cię nie widziałem wcześniej.
Uuu.
A, no to, to dobrze.
Tutaj nie ma nikogo.
Hmm.
Tutaj też nie ma nikogo.
Ale trzeba przyznać, że quality kryjówka.
Zróbmy tak, że ci złapali idą pod ściany, a nie, że szukają też.
No muszę szukać, no bo to będzie trwało trzysta lat, no.
O nie, zeskoczył za mną. Hejka.
Cześć, użyła, ta Hadesiak wcześniej użył już tą kryjówkę, wiesz, także
trzysta raczej.
Ej, ale widzę,
wiedziałem.
Tak?
że nieźle już panowie ten szukamy, tak szybko już się widzę wszyscy
A.
No
Ej, Flothar, ty
znajdują.
stary.
Co nie?
tak na serio to zrobiłeś? O,
No.
A kto jest jeszcze, nie, kto jest, kto jest jeszcze niezłapany?
dobra, bo już się przestraszyłem.
Bo, bo ja, ja, ja też na przykład nie
Ja?
A
jestem.
Jeszcze dwie osoby. Ty i Hadesiak tylko.
dobra, ej, chodź Flothar, Hades tam gdzieś szedł.
Czekaj. Sprawdzam tylko pociągi, ale tutaj
Gdzie szedł?
To ja tylko z Hadesem zostaliśmy
chyba nikogo nie ma.
Tam go nie ma.
już, tak?
No.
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 No,
Hades tutaj wchodził gdzieś.
A to kurde,
widzisz, nie jest tak łatwo, co nie?
Mistrzowie kryjówek.
Hades to ich porobiliśmy trochę, powiem ci.
Czasy się pozmieniały tym razem, teraz już nie jest tak łatwo.
Ja bym powiedział, że serdeczny kontrol znowu wygrywa, ale, ale tak, tak, tak zrobiłem, no.
Serdeczny kontrol jest dla lamusów, prawdziwi o, kryjówkowicze chowają się w...
Nieprawda.
fajniej.
A ja ci powiem, że tak, że,
A, uuu, to
Fajniej.
że zrobiłem
było dobre kontra.
Fajnie.
troszkę takiej
Fajnie.
Ku-
fuzji dwóch trybów, bo schowałem się obok takiej rzeczy, w którą często się zmieniałem w prop huncie. Bardzo często nawet.
B
No.
Butelkę?
Śmiet...
butelka.
Buteleczek jesteś.
Śmietnik?
Śmietnik. Boże, jaki...
A nie, to, to, to nie...
Nie, to w prawdziwym
Co?
Dokładnie, to było w prawdziwym życiu, ja powiedziałem w prop huncie, więc to różnica.
życiu, ale w prop huncie.
Ja, ja mogę wam podpowiedzieć, że ja jestem w środku.
Ja też jestem w środku, tak.
Aha. Okej, jesteście w środku.
Okej, dobrze.
Fajnie, fajnie.
Dobra.
Ciekawe czego? Śmietnika?
O środku.
Um,
Dla uchodźców na przykład.
No, no, na przykład.
Co?
Wcale mnie tu nie było, diabeł. Kurwa.
O.
no.
<laughs> Ale dobrze się schowałeś, słabo cię było widać.
A czy by, gdzie...
Jakby tam nie wszedł, to by, to bym cię nie znalazł w sumie. Bo, bo akurat, bo akurat tak wszedłem, dobrze.
To dlaczego tam wszedłeś, no? Jak mówisz, że mnie nie było widać, no. O, oszuście, no.
Panie Hadepsiaku.
Ja pierdolę.
Gdzie jest Hades?
Panie Bladii, pan pewnie wyczuwa koteły.
Jest H D.
Tak, wyczułem już.
Właśnie.
Tutaj jest Hades ładnie.
O, no i super, ja nawet go nie zauważyłem.
Naprawdę znalazł go? Aha.
Tak.
No, znalazł go.
No nie, ale na początku mnie nie widziałeś.
Ja nie wiedziałem, ale Bladii, Bladii od razu wyczuł.
Nie, Manoyek cię nie widział, co nie? Taki sposób. <clears throat> No bo ja jestem piesełem.
Radio to tak.
Wyniuchał.
Co nie?
Tak, miałem taką skrytą nadzieję, że Bladii wyjdzie z tego pokoju z
Znowu szukam.
Chłopie, to musimy coś wymyślić, jesteśmy obok siebie, chodź.
Manojkiem.
Coś dobrego trzeba zrobić.
Drugi raz.
Ale coś takiego, co wiesz, rozpierdoli.
Mm, o, właśnie, dobra, Ignacy, coś takiego, czego nie będą się w ogóle spodziewać.
Coś, co rozpierdoli, musi tak absolutnie wiesz, o co chodzi.
Ej, mam pomysł. Albo nie wiem, czy to się uda.
No co?
Albo dobra, może się uda, chodź.
A może się nie uda, a może się uda.
Gdzie ty polazłeś tu? O tam?
Mhm.
A tam łatwo się dostać, wiesz?
Tak. Ale tam wyżej.
A.
Eee, raczej, raczej nie dasz rady.
O, ale mam sztosiwo kryjówkę.
Chyba boję się, że tekstura się
Sztosiwo?
Ja nie dam rady?
zbuguje. Wskocz na mnie, no.
A gdzie jesteś? To ja się schowam z tobą.
Je, ja?
Dobra, gotowy?
No.
Dawaj.
No ty szukasz przecież, ziomeczku.
O, tyle. Czekaj jeszcze raz.
<laughs> Ale mnie nikt nie znajdzie nigdy.
Tyle. O kurwa pieseł. O kurwa pieseł.
Uff!
No nie mów.
O, ojej, nie!
Zwycięstwo.
To się nie liczy.
Wpadłeś na teksturę?
Spadłem na dół.
Ci jak zawsze
Hejka.
Ale mam
Ale...
Pomożesz mi tam
kryjówkę. O
No,
Jak
wejść teraz?
fuck.
zawsze oszukują, nie?
bagują mapy, zero zabawy.
No.
Ja się na przykład bawiłem dobrze, nie wiem jak wy.
Kurde, Ignacy, powiem ci... Okazało się, że była jakaś ściana i się ześlizgnąłem i spadłem.
No tak, tam jest ściana, nie?
Ja mam tak
Mówiłem wam.
Nie no, w sensie skoczyłem tam.
Ślizgłem.
prostą kryjówkę, ale tak genialną, guys, że to jest kosmos.
Byłem tam. Ej, ale Ignacy, musimy to jeszcze powtórzyć w takim razie.
Nie, ja odkryłem genialniejszą.
Dobra, to pieseł może mnie nie łap już, co?
Ale ja nie wiem, gdzie ty jesteś nawet.
Już trochę w moją stronę, to mi się wcale nie podoba.
Ja mam dosyć taką słabą kryjówkę.
No.
O, a wiem co ja zrobię. O nie, plaga już mnie zobaczył, myślałem, że mnie <laughs> zignorujesz.
Hej.
Dobra, spoko, okej.
Piąteczka.
Tutaj wiesz co, ktoś był, kogoś mogę sprzedać, bo widziałem niebieskiego.
Mi się tak wydaje, że ktoś tutaj je.
Okej, nie ma sprzedawania.
<laughs> Tutaj był ktoś niebieski.
No bo co to za sprzedawanie?
Jaki sprzedawczyk, nie?
A mnie nikt nie
O, patrz, o
Ja.
znajdzie.
tutaj, o, mam flotarka, zobacz.
Ale w sumie ma, mają rację, no bo
Ło,
O.
Nie, nie ma, idź, idź!
flota.
No, na, na, najgorsze
gra się po to, żeby tylko wygrać, nie?
Gdzie ten
No tak, no.
sprzedawanie
flotar?
Flotar, nie
kolegów.
Zwycięstwo za wszelką cenę, tak to się nazywa.
denerwuj się. Dokładnie.
O, cześć.
<clears throat>
No
To jest
Najgorszy
Dupa
właśnie.
Ja w Garry's
gracz.
celu.
Moda przegram, potem cały dzień mam zrąbany.
To jest jeszcze nieznaleziony.
No.
No nie?
Jedna osoba jest gdzieś na górze.
Ustaliliśmy. Dobrze, sprzedawaj flotar dalej, to jest dobra zasada.
No.
Ile osób jeszcze żyje?
Najgorszy flotar na świecie, nie?
Ej, widzę, widzę Hadesa.
Gdzie?
Ym, tu, tu, czekaj, czekaj.
O, hejka.
Plaga, chodź tutaj.
Ej,
No idę, idę.
Nie, no po prostu zauważyłem ciebie.
Ile osób
Flotar,
Aha.
jeszcze żyje?
Ja
sprzedałeś mnie.
Widzisz?
żyję jeszcze.
Na początku nie chce przyjeżdżać do
Jak on tam wlazł? Górą.
Nie mam
O ty.
Wrocławia, teraz jeszcze ludzi sprzedaje.
pojęcia.
Ja idę do góry, a ty czekaj na dole.
Czyli tylko ja przeżyłem, czy ktoś jeszcze żyje?
Dobra, dobra, czekam na niego.
Flotar, porozmawiajmy.
Nie, ja jeszcze żyję.
Ej, Ignacy, cofnij się na chwilę.
A,
Chodź na
Tylko ja mam
No, widziałem cię tam,
chwilę.
taką sztosiwą
no.
O.
No
Patrz, mam taką, mam
kryjówkę.
ja też mam bardzo dobrą.
taką koncep
O.
Tu na to? Na to?
conception.
No i co tam, kocie?
Nie
Obyśmy
No, nie,
miałem co
wytrwali.
nie, weź, stój tutaj, stań tutaj
zrobić, no.
Mhm.
obok mnie.
Kto jeszcze żyje?
Sprawdźmy to.
Ja żyję i
Manoyek i diabeł?
O.
diabeł.
Okej, okej.
Zajebiście.
Górę znów się teamują, nie?
A poczekaj, sprawdźmy, jak łatwo się będzie do ciebie dostać.
E, no, relatywnie spoko. Wiesz, o co chodzi.
Spróbuj.
No tak, stanąłbyś, to bym cię odbił.
A może zamiast tutaj szukać swoich kryjówek, znaleź- znaleźlibyście
Ej, no nie wiem, gdzie oni
No właśnie,
nas, co?
są.
znaleźlibyście ten.
Bo trochę nam się nudzi tutaj w tych kryjówkach. O.
To może sobie znajdź ciekawych kolegów.
No widziałeś mnie, kurwa, przecież wie.
No wiem, widziałem, widziałem.
Nie ma problemu.
Ależ to siwo było, plaga, nie?
No, powiedzmy, że
Hmm.
A nie
Mam
ktoś mógłby tak
spodziewałeś się,
fajny pomysł na
stwierdzić kiedyś.
Floty, nie?
kryjówkę w sumie.
No spodziewałem się.
Ciekawe, czy wypali.
Jak to?
Też dobra kryjówka, panie Hadesiak.
Myślisz, myślisz o tym samym, Bladii?
Tak, myślałem też o tym.
Jeszcze nie szukałem
O nie, nie chcę
To idziemy to sprawdzić?
ani razu.
szukać.
Chodź, to sprawdzimy, Hadesiak, szybko.
E, no dawaj.
Ja mam o tyle przerąbane, że mój skin się zmienia razem z moim kolorem mojej postaci.
Kolorem, no to jest ładne, to jest takie śmieszne, jak ci się zmienia kolorek. Co tam, Bladii, idziesz do tego miejsca, bo idę za tobą. To idziesz do tamtego?
Dawaj, Bladii.
Idę, poczekaj, mam jeszcze inną koncepcję tutaj. Bo tu jeszcze Hadesiak ma koncepcję i myślę, że to jest do wykorzystania.
No, tu jeszcze.
O!
A, tak chcecie to zrobić.
Do wykorzystania.
Dobra.
Oj. No
Musisz trochę
O, cześć.
musisz się...
podejść trochę bliżej, podejść trochę bliżej, ziom.
Dobra.
Bliżej podejść.
A, chłopaki, a stąd? Patrzcie, ej, podejdź jeden tutaj na kucka.
Poczekaj, a spróbuj.
Z dalszego skoku to się zrobi. Wejdź mi tutaj, na przede mnie, dobra, zajebiście. O, i teraz. Tylko musisz mnie tak pod kątem zepchnąć, wiesz o co chodzi trochę.
Nie, tutaj na górę spróbuj, tu to totalnie na, pod górę spróbuj, no.
A, tu no, dawaj.
Nigdy mnie nie znajdziecie.
Ja wiem, gdzie jest Flothar.
Ja jeszcze raz, jeszcze. No, dobra, dawaj.
O, jeżeli mnie sprzedasz, typie,
O!
Ale nie
A nie, sorry,
Za
wiem,
Dobra, może,
mało czasu,
jak tam dojść.
możemy tu popróbować, Bladii.
za wysoko.
W takim razie.
Co?
to możesz...
Dobra, poczekaj.
Nie mam zielonego pojęcia, jak tam dojść, ale byłeś po
Spróbujmy jeszcze raz, dawaj.
Nie?
drugiej stronie kryjówki, w której ja byłem i zleciałeś nagle z góry.
Hello guys, plaga, tu chcesz wskoczyć?
Za wysoko chyba jest, wiesz?
No, ja tutaj buduję
Mogę cię tu wepchnąć.
No, może być taki problem, nie?
sobie fortecę.
Dobra, chodź, mam pomysł. Ej,
Radzę spierdalać.
Ej, a co zrobić, jak jestem szukającym, spadłem i umarłem?
ej, dobra, tutaj.
Y, jeszcze raz będziesz szukał cały czas.
Um,
Żyj.
Postój, stój tutaj obok, stań tutaj
Kliknij myszką i
Tu?
obok.
będziesz żył.
No, Fic,
No, stój tutaj.
I co, do góry?
kurde, co ty zrobiłeś, Ignacy?
Uuu!
To.
Ja już tam byłem.
Quality.
No przecież mi przebiegłeś przed nosem i se pobiegłeś.
Byłeś tu?
O
No, byłem, byłem.
O.
właśnie, hejka.
O. Uważaj, zejdź stąd.
To teraz pomóż mi teraz znaleźć tam kolegów, których tam zostawiłeś na dole.
Jakie gdzie? Ha, to chodź posprzedaję ich wszystkich, dawaj, chodź.
No.
Patrz, tutaj idziemy i teraz tak. Siup, tu i tu, chodź. I ja.
Nie sprzedaje się kolegów.
no właśnie.
I pierwszy tutaj.
Nie wolno sprzedawać.
Nie wolno.
Chodź, mano.
Nie wolno sprzedawać.
Mano.
Nie jest fajne sprzedawanie
A,
Gdzieś ty polazł,
kolegów.
tam jest.
no. Tu jest.
Nie ma tu nikogo przecież. Co wy gadacie za głupoty?
<laughs> No to masz.
<laughs> Żadnego pistoletu nie ma.
Piesiele. Ja wejdę do ciebie tam.
Plus jest tutaj kolega jeden.
Nie ma mnie tu.
To jak to nie? Przecież przechodziłem obok
Ej, tutaj nikogo nie ma, Mano.
O
ciebie.
Co ty, co ty taki agresywny jesteś,
nie.
Chodź, mano, wskakuj na mnie i cię zaraz zrobimy.
Mano? Znajdź sobie własną kryjówkę. Własną kryjówkę sobie znajdź,
Wejdź na mnie.
No
A Jezu, nie tak, musisz
znajdźcie.
jak mam wejść na ciebie?
stanąć.
Patrz.
Dobra, stań po prostu na ziemi.
Nice. <laughs>
Sprzedają innych.
No nie!
Dobra kryjóweczka, nie?
No.
O, Flothar znalazł go
Już
A,
wcześniej.
udało się, dobra, lecimy,
Macie
już mnie
chodź.
plagę.
Sztos.
zajechali.
Sztosik.
Dobra, szukamy dalej.
Kurde.
Gdzie
A plaga kto cię
Powinniśmy wygrać.
jest Hadesiak?
znalazł?
O, jest Hadesiak, elo.
E, porozmawiajmy.
<laughs>
<laughs> Nie ma rozmawiania.
A co to jest, pa, mano?
Nie znajdą nas tutaj, diabeł, nie
No mi się wydaje,
A, a
Tu się...
ma opcji.
wiesz, bo ja mogłem sprzedać
że nie.
A, nie da się tu
To jest
kolegów, nie?
wejść.
No ja cię widziałem
Ej, a, a, ej,
drabina, da się, da się.
tylko i wyłącznie, bo byłem tam naprzeciwko, wiesz?
chodź, a chodź, Hadesiak, chodź na chwilę tutaj.
To idę.
Pamiętaj, Hades, że możesz też sprzedawać
Uuu.
A wejdź tutaj na skrzynki.
I ty z sufitu zeskoczyłeś,
kolegów dla zasady, wiesz o co chodzi.
No tak, rozumiem.
widziałem, gdzie biegłeś.
Co?
A wejdź jeszcze tu na skrzynki na chwilę. O tutaj stań, gdzie ja stoję.
No.
Stań tutaj, gdzie ja stoję.
No, stoję.
Ej, nikt się nie spodziewa, że jesteśmy w takim głupim
I
Co, do góry?
miejscu.
spróbuj ten, no i spróbuj mnie tutaj wyboostować.
No i y, ten, no i ciemnie pod latarnią, ziomek.
Okej. Tak musisz skoczyć.
No, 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 no.
O kurde, nie wiem czy nie była...
Tak?
Nie, nie, niewidzialna ściana jest, no.
Sufit, sufit jest.
Dobra.
A kto jeszcze prócz nas został?
Dobra, panowie,
Wy.
Chyba tylko dwóch zostaliście już.
szukajcie pod latarniami.
Tak mi się tak wydaje.
Chowa się jeszcze ktoś?
Bo we dwóch
No.
Czy tylko my?
zostaliście już tylko z Flotharem.
A, no to jesteśmy obok siebie.
O
Nie wierzę.
Fajnie już.
kurde.
Hejka.
No.
Jezu, plaga, ty naprawdę nie umiesz się bawić chyba.
Widać cię było z daleka, w głęb ci wystawał, ziom.
Ale cię, ale troszkę was upokorzył, co nie?
A,
A tak, tak, tak troszkę.
A tylko troszkę, nie?
troszeczkę.
O
Ale to...
Troszeczkę.
nie!
Ej, dobra, ej,
E, o
Pierwsza rola.
ej, ej, co, chodź na chwilę, Ignacy, zrobimy ten, co wcześniej
nie, zacząłem obok Hadesiaka, który szuka.
Tak?
zrobiliśmy i ja, ja się zjebałem.
To zrób to dobrze.
Dobra.
Hmm.
To zrobić dobrze, piesele.
Dobra, dawaj tutaj. Nie no, teraz tego nie zjebie.
Chodź, chodź.
Dobra, ostrożnie.
Gotowy? Dobra, trzy, cztery.
Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, było.
Raz.
O, o jeszcze raz, dobrze było.
Słyszę, jak obok mnie to robicie.
Kurczę!
Szybko, szybko, szybko.
Dobra, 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 radę. Ostatnio się udało, raz się udało.
Szybko, pieseł, dwie sekundy.
Dawaj! Jest!
Jesteś.
Jest!
Dobra.
O, dobra, już tego nie zjebie.
Jakie oszustwo tam widzę.
No, jakieś oszustwo się
Oszustwo?
W
Oszustwo to u was w
wkradło.
życiu.
domu jest chyba.
Plaga taka średnia ta kryjówka, bym powiedział.
No twoja też, wiesz.
Chociaż ty jesteś ciemny, więc dobra, może cię nie zauważy.
No, właśnie na to liczyłem.
Dobra, gitara.
Podoba mi się, Flothar, też twoja kryjówka bardzo.
E, nie, no
<laughs>
Moje, moje jest dziesięć na dziesięć.
zero na dziesięć.
Dobra, ja pójdę do tej kryjówki, w której byłem w pierwszej rundzie. Na pewno nikt mnie nie zlokalizuje.
A, ja, ja szukam, więc to będzie takie... Hmm.
Czekaj, mam pomysł. Ale to zrobię zaraz. O chuj! Zjebałem się na głupi ryj. Dobrze.
A wiem, co chciałeś zrobić.
No już to raz
Ja mam spoko
Robiłem to samo.
robiłem.
kryjówkę, mi się wydaje.
Ja słyszałem jakieś otwierające się drzwi za mną? Chyba tak.
Uuu.
<coughs> Ojeju, przepraszam.
Co tak cichutko?
Ej, Flothar, masz tu jakąś lepszą kryjówkę?
E, mam.
Dobra, to idę do ciebie.
Nie, nie możesz.
To idę, daj spokój. Bądźmy kolegami, no. A jesteś w tym samym miejscu, co wcześniej byłeś?
No <laughs> cicho, miałeś tego nie mówić.
Dobra.
Teraz
Kto by sprawdził?
Nikt tego nie widział.
kolegami.
<laughs>
Nikt tego nie widzi, Flothar.
To nieźle.
Flothar cały czas w tym samym miejscu.
E,
Dobra, no. Idę do ciebie. O chuj!
A może to jest właśnie dobrze pomyślane.
No ej, cześć, co tam? O, cie...
um.
Ignacy!
Cześć, cześć chłopcze.
Będę dobrym kolegą, diabeł.
Ech.
Dziękuję.
Masz dziesięć sekund na spierdolkę.
Takim łamanym głosem.
No.
Kurwa, kota żeś mi tu postawił, mówił uciekaj.
Na tym polegał żarcik.
O, ty gnido.
Aj, tam od razu gnida.
Przecież jakbyś diabeł nic nie powiedział, to by się nie
No.
No, no.
cofnął, nie? Tak.
No, zacząłeś gadać sam.
Ig- Ignacy, Ignacy.
O, ale przyjechałem.
Ej. Tam, tam.
E, jeszcze Mano został, Bloody i
Ale, a może tak,
Mano.
Plaga.
spróbujmy tego Bladiego wyciągnąć z dachu, co?
A no chodźcie, to ja już sam go wbiłem, to i go sam wyciągnę.
Tak.
O nie, co za zdrajca.
<laughs>
Dobra, na szczęście nikt tego nie ogarnie, bo nikt nie zna tej techniki.
Chodź tu, diabeł. Musisz tak, wejść na y, to i wskoczyć na mnie, ja cię podbiję.
<laughs> To jest ta tajna technika.
No, wskakuj. Jesteś? Dobra.
Cześć.
Pla, pla...
Musiałeś teraz?
Sorki piesek.
No właśnie nie, nie rozumiem, dlaczego ty sobie biegałeś.
Kurwa, Hadesiak, mogłeś poczekać chwilę.
No bo ja tu mam, testuję coś fajnego.
Ja Ale nie ma tam nikogo na górze.
A, on zeskoczył już.
No
A ja
A bo
właśnie.
już go złapałem, nie?
diabeł Blady zeskoczył, bo Blady
Został
Panowie.
zeskoczył.
Manojek, ej, został Manojek.
Mano został. Ej, Mano, przyznaj się, gdzie jesteś, wysprzedaj się.
Ja nie wiem, gdzie on jest, wcale go nie sprzedam.
Plaga, sprzedaj go.
No ja tak sobie
Plaga, sprzedaj go.
Sprzedaj go.
Sprzedaj go!
siedzę w takim miejscu, że mnie teraz
Macie dwie minuty.
Sprzedaj go!
na przykład Ignacy widzi na pewno.
A, widzę cię już, faktycznie.
<laughs>
Hejka.
Elo.
<laughs>
A, okej, to tak.
<laughs> Jest na pociągu, siema. Ciu. Dobra, to co?
Ciuch.
Po...
Na pociąg wszedłeś? Kurde.
To nie był ciuch.
Ale tak sobie wszedłem.
Powoli finita robimy, bo już się kryjówki kończą już chyba, nie?
Co jeszcze jest?
Jak, co o tym myślicie?
No możemy ostatnią rundę.
Ostatnia rundka jakaś taka
No dobra, to ostatnią rundę możemy, no.
Okej.
młodzieżowa.
O nie, jak szukam.
E,
Gdzie?
Ej, Ignacy, mam pomysła.
No przecież sam przed chwilą mówiłeś, czemu ja nigdy nie
Co
To będzie
szukam.
pieseł, masz jakiś pomysł?
proste, ale na pewno nikt tam nigdy nie zaglądał.
Hmm? Na helikopter. Dobrze, już odlecieliśmy.
Tak.
W porę. W
<laughs>
Uh.
samą porę.
Taki był pomysł.
Dobrze, dobrze, że, że
ja to jestem ciekawy.
Ej,
wszyscy w piątkę tam się
No
a może
zmieściliśmy.
Ej, Mano,
dobra, to pierwsze na
tutaj? Ej, a tutaj ktoś się chował kiedykolwiek?
chodź tu, Mano, chodź na górę, tu, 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 chodź.
Chyba nie.
Ale ty tam mnie wykorzystasz i zostawisz.
To nie jest tak.
Nie.
Chodź, chodź Mano, zobaczysz. Chodźcie z nami.
Chodź, dawaj.
Miejsce jest dla wszystkich.
Skakuj.
To nie jest przypadkiem,
Skakuj, pieseł.
Miejsce jest dla wszystkich, wskakuj, gdzieś góra.
patrz, tutaj, ale tak centralnie.
Nie!
Albo, albo to jeszcze wyżej troszeczkę. O
Ty, dzięki.
Pieseł, starczy tak.
tak, patrz.
Dobra.
Albo, o dobra, tak może też starczy.
<laughs> Weź stań jako plakat.
Czekaj.
O, i dobra, stój, ta, o tak, o tak bądź, o tak bądź.
Widać mnie?
Ej, plaga, plaga, chodź tu.
Mnie, mnie zsuwa.
Nie, nie wychylaj się tam, tam
Gdzie?
Tu, widzisz?
nie bądź w nie bądź na rogu, o tutaj bądź.
Tu, skaczę.
O tak, tak, chyba jest
W
Odwróć
O, i teraz
którą
okej.
stój.
się, tu.
stronę? O, jesteś, no hej.
Ja mam ciemnego skina, to też mnie nie widać miałem.
No, ale dobra.
Ej, Hades, wyglądam legitnie?
I stój tak tutaj, o, i teraz.
Legitnie <laughs> wygląda.
I dupa, tu nas nikt nie znajdzie, bo nikt nigdy tu nie, nie sprawdzał tej
Legitymacyjnie.
Nikt tu nie szuka nigdy.
miejscówka. No, więc cichosza.
O niech to pies.
Ej, to ten, proszę Hadesiak o nas nie zdradzać, kupcu.
Kogoś widać.
Okej, spoko.
Głupcu.
Polecieliśmy helikopterem. Siuch.
Dobra, czyli jesteście...
Idziesz, plaga?
Na dworze.
Okej.
No, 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 pewnie.
A kto już nas sprzedaj? Czemu diabeł już powiedział, że na dworze jesteśmy? Hej.
Jest, ja nie wiem, nie wiedziałem iks de.
Mano, zrób ten, zrób to, co
No ładnie.
Przepraszam, się
robiłeś.
No ładnie.
wygadałeś, bo ja nie wiedziałem, sorry, więc...
No ja ci dawałem czas na uciekanie
<laughs> Ej,
Eee...
ostatnio.
mano, ej, ej, ten, mano, kurde, co zrobiłem?
Ej, Flothar, stop!
Pan Jezus.
A jest Hades, widzę, dobra. Hades, głupcu, nie sprzedaj nas tylko nigdy.
No jak ty mnie tak dotkłeś?
No, bo dotkłem po prostu.
Ja byłem tutaj plakatem.
Czy żeś mnie dotyknął?
Dotyknął.
Ej, wiecie co, chłopaki? Ja tą kryjówkę dwa razy się w niej ukryłem. Bladii i Ignacy?
<laughs>
Nikogo tu nie ma przecież.
Tak. No dobra, okej.
A złapałeś
O nie.
Nikogo tu nie ma.
Hadepsiaka?
Nie!
Kolegę chcesz łapać?
Chodź tutaj.
<gasps> Pa, on nam ucieknie.
No chodź tutaj!
Skończył mi się sprint.
<laughs>
<laughs> Dobry jest agent.
No.
Dobry
A, zablokował się.
A, myślałem, że zamknąłem drzwi jeszcze przed nosem.
Kurde.
Ale nie wyszło. A pieseła złapaliście to?
Nie, pieseł tam se stoi dalej.
Nie no, pieseł tam jest nadal.
No jacy, jakie frajerzy jesteście.
Pieseł, nie sprzedawaj mnie.
Ja uciekłem, kurde, chciałem być mądry, a wy mnie
Hmm.
Hej, piesełku.
złapaliście, no.
Pieseł, nie sprzedawaj mnie.
Piesełku!
Wsiu.
No jaki ten piesek jest skoczny.
Dupa tam, kupa, dupa.
Dobra, spokojnie, da się tutaj wejść. Bez problemu.
Yo, dog.
No przecież to... O, jest.
Kurde, ja cię kręcę, co za niedobrzy
I gdzieś Hades tutaj
Dobra,
ludzie.
jest.
tutaj gdzieś jest Hades, bo mówił do pieseła, żeby go nie sprzedawał.
No ej, Hades, ja też się tu ukryłem, spokojnie.
A.
Aha, nie, po prostu chciałem się tu schować i później się, wiesz,
Dobra, to zostaje
Czy zostałem sam?
przetransportować.
nam jeszcze Plaga i Diabeł zostają.
No.
Tu, tu, tu.
W ogóle zapomniałem.
Hejka, diabeł.
Cześć.
Dobrze cię widzieć.
Gdzie te łajdaki są?
O kurwa! <laughs>
Ktoś przeszedł obok?
Ale zabrzmiało.
I to tak legitnie, bardzo mocno, wiesz, a ja mam tak beznadziejną kryjówkę, że ja po prostu...
Szkoda, że cię
Ktoś wszedł, obejrzał się w drugą stronę, aniżeli ja byłem <laughs> i sobie wyszedł.
Aha.
A kto to był?
Właśnie.
No jakbym powiedział, to by było to zbyt legitne.
A.
Hmm.
No tak,
No
Może
było, masz rację.
właśnie.
byś przegrał nawet.
To prawda.
O, przegrałeś.
A i Manoyek wszedł, obejrzał się na prawo. <laughs> Tak, pra, tak.
Tutaj? <laughs> A ty byłeś tu? <laughs> A ja tylko prawo łóżko, dobra, wychodzę.
Dobra, Hadesiak. Musimy znaleźć ostatniego gałgana.
Plaga został.
Tak.
Diabeł, sprzedaj kolegę.
E, ale nie wiem dokładnie, gdzie on jest, także nie powiem.
Plaga, weź, weź sprzedaj plagę. To w obrębie chociaż sprzedał.
Tak naprawdę to kłamałem, że go widzę. Nie wiem, gdzie jest.
No nie mogłeś go widzieć, bez wiedząc, gdzie był diabeł, to nie mogłeś go widzieć.
No.
Nie, no legitnie nie mam pojęcia, gdzie on jest.
Tak było.
No dobra, bo widziałeś jego ten zielony, ten, ten
Hmm.
Widziałem
trójkącik.
Niebieski.
nie wie, o!
Niebieski trójkącik widziałeś, no.
Teraz go sam przypadkowo znalazłem akurat.
E, tam. Jaki węzeł!
A gdzie był?
Gdzie był?
No
Był w
W
nie.
basenie.
basenie, ale nie, serio, nie wiedziałem, że tu
Ale spryciarz.
Dobra, panowie, to co?
jesteś, tak po prostu.
To, to elo, elo
Dobra, kończymy to.
Tak jest.
serdecznie.
No, siema, trzymano się.
Elo, elo.
Papatki.
Yo!
Trzymano się, majcie się.